Cześć, siemanko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest strona csgoskins, na którą serdecznie zapraszam was, jeżeli oczywiście chcecie i macie skończone lat 18. Z kodzikiem CZG, który wpisujecie w tym właśnie miejscu, dostajecie 10% bonusu do każdego doładowania oraz darmowe 2,10 zł na start. Czyli przykładowo, jak sobie wjedziecie za 1050, jak już jesteście totalnie, no to 105 zł bonusu dostaniecie, będziecie mieli gratis, tak jakby. No i oczywiście widzowie, oprócz tego, że wpiszecie mój kodzik i dostaniecie ten bonus, to jeszcze możecie wygrać wspaniałe skiny, które dawno nikomu nie spadły, a więc no moim zdaniem to jest kwestia paru osób, które sobie wjadą, no i jakiś któryś z tych skinów może spaść, ponieważ te są na buście i to na dosyć grubym buście, a tutaj AWP Asimowkę, jeżeli wydropicie tą dokładnie AWP Asimowkę, a może się to zdarzyć w każdej chwili tak naprawdę, no to dostaniecie tą kosę gratis ode mnie, to jest taki gratisik dla wspierających, po prostu dla wpłacających. Oprócz tego za niedługo startuje też konkurs związany z rękawiczkami, które też tutaj widzicie na ekranie. A my widzowie mamy tutaj nową skrzynkę, którą, przepraszam, że tak przerywam, przełykam ślinę, ale cały czas jestem chory widzowie, gardło mnie napierdziela. Upgrade Gear with Predator Case i będziemy sobie robić na nią bitewki. 2 na 2. Ja sobie z prawej strony polecę, a zagrajmy sobie underdoga na pierwszy strzał. No zobaczymy, co to spadnie, widzowie. Także spieszcie się kochać streamerów, ponieważ tak szybko znikają widzowie. Nie wiem, ile ten filmik jeszcze tutaj będzie na tym kanale. Na razie mi jeszcze nic nie znikło, ale słyszałem, że znika co po niektórym, także followujcie mojego Kika. Kik Czery Gamer, ponieważ tam będą się odbywać live'y. Będziemy robić tam streamki. O kurde. Na głośnikach mam, czemu? Muszę sobie na słuchawki przełączyć znowu. A ja już nie myślę. Ja już nie myślę, widzowie. Albo dobra, niech te słuchawki się ładują lepiej. Mam nadzieję, że się to nie odbija i nie ma przegłosu, bo przegłos by był chujowy. No na razie to jest keep up. Keep. Pizda. Na razie to prowadzimy bardzo, bardzo dużo. I chyba nic z tego ciekawego nie będzie. Na razie ten Predator Case, tak szczerze mówiąc, taki no średni bym powiedział, średni. Nic takiego konkretnego, żeby coś jebło mocno, nie? <clears throat> Ile mamy budżetu? 1892 jeszcze. No aha, i do nas to leci, tak? 370, no ale zobaczcie, zrobilibyście sobie bitewkę taką. Dajmy na to, bylibyście tutaj. Koszt bitwy 252, no i 316, no to proficik mają, tak? Proficik mają, ale my lecimy z nową bitwą i tym razem pierdolnę ją na boostach.
Na boostach, widzowie. 10 sztuk. No teraz to coś musi polecieć. No ale underdog to underdog, teraz robimy tak i nie zmieniam żadnej pozycji. Jesteśmy w Team Counter Terrorists i lecimy z tematem. <clears throat> Emilii sobie damy tym razem, tu damy Adriana, a tu damy losowo. Już myślałem, że Isamu się trafi. Jakby tam Isamu się trafił z losowego, no to GG tak naprawdę. <laughs> Okej. Tutaj teraz coś ciekawego. No powiem wam, że już chyba jesteśmy wycyckani. No, GG. Ja pierdolę, no co jest, kurwo? 7, 800 zł, nie? Do czysto. O, GG. <clears throat> Nam nic nie leci. Totalnie kurwa nic. Sam syf, sam gnój. Co to do jasnej kurwy? No i co, to milion powinno kosztować. No i chuja kosztuje. No, teraz to sobie możesz dropić. No. I co, teraz dwa by musiały polecieć chyba. GG. Skoro kurwa tego chcecie, to będziemy musieli tak zrobić. Wkurwiłem się, widzowie, leci all-inek, z tego jeden jester. Co to jest? Ułóż skrzynki od najtańszych. Tak sobie damy na końcu, żeby jesterek był. Żeby wiecie, od razu nie było trzeba mówić GG. All-inek, moi drodzy. All-inek. Albo dobra, niech będzie ta Emily, Michelle. Ty, ktoś do nas dołączył. Dobra, to tu i samu i lecimy. No ciekaw jestem tej bitwy. No, na wstępie mają więcej. Dobra, czyli to jest ktoś, kto będzie dropił miliardy, okej. Bardzo fajnie. Albo i nie. O kurwa! Dobra, lecimy, widzowie. Ale ten Jester teraz to może... A i tu lepszy stan, tak? Nie, taki sam. Aha. Aha! Okej, GG. No, GG. 1500. No, GG. Minimal Wear Redline. Dziękujemy, do widzenia. Fajnie było, miło, zajebiście się... O kurwie, tu wszystko za chwilę, nie? Mam nadzieję, że ten Jester nas uratuje. 3100, nie? Elo. Dzięki Samu. Kurwa, coś już taki mocny nie jesteś teraz w tej bitwie, nie? Aha. No jeszcze niech im da. Czemu nie?
W pizie, kurwa. Dobra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Niestety zagraliśmy se all-ina, dostawaliśmy w pizdę każdą bitwę, jaka jest tylko możliwa, kurwa. Widzicie, czasami tak bywa, widzowie, także grajcie rozważnie. No i wiadomo, trzeba mieć lat 18, strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich. Trzymajcie się na razie i wbijajcie na Discorda, ponieważ tam jest konkurs. Widzowie, jak chcecie kostki, jak chcecie rękawiczki, zapraszam na Discorda. Trzymajcie się na razie, cześć.